Wyspa Totalnej Porażki dwa tysiące dwudziesty trzeci. Hit czy kit, a może coś pomiędzy? W tym pewnie długo wyczekiwanym filmie przedstawię wam moją opinię na temat nowego sezonu Totalnej Porażki, na której powrót czekaliśmy dwa lata od zapowiedzi dwóch nowych edycji, z czego jedna już wyszła oraz zostanie tu omówiona. Film podzieliłem na takie powiedzmy dwie części. Pierwsza będzie bezspoilerowa, gdzie po prostu powiem, czy według mnie warto obejrzeć nowy sezon tak dla osób, które jeszcze go nie oglądały, i przy okazji wyrażę swoje zdanie na temat kilku czynników powiązanych z nową Totalną Porażką, które za żaden spoiler nie uważam. A druga część materiału to ta, gdzie nie będę się już hamował, a jeśli jeszcze nie oglądałeś łaś nowego sezonu, to w trakcie oglądania dostaniesz informację, kiedy warto wyłączyć film, by nie zepsuć sobie zabawy. Też ostrzegam przed sekcją komentarzy, gdzie mogą pojawić się spoilery. No to powiedzmy od razu szczerze, że według mnie nowy sezon wypada bardzo dobrze i widziałem, że ogólna opinia w internecie chyli się ku pozytywnej, przynajmniej mam takie wrażenie. Więc chyba nie oszalałem. Ja tu źle powiedziałem w ostatnim filmie, że Wyspa Totalnej Porażki dwa tysiące dwudziesty trzeci jest osadzona piętnaście lat po oryginalnych seriach. I źle zrozumiałem wypowiedź Chrisa ze wstępu sezonu, skąd wziąłem tę informację. Tam gospodarz mówi słowa: minęło piętnaście lat od pierwszej emisji naszego programu. Więc ja tu źle to zrozumiałem lub zapamiętałem, bo jak pierwszej emisji, to chodzi tu o czas, jaki minął od oryginalnej Wyspy Totalnej Porażki, a nie od ogólnie wszystkich starych serii. Dokładnie ja wyobrażałem sobie od wyspy Pahkitew, bo Chris mówi tu naszego programu, a Wariacki Wyścig nie był prowadzony przez niego. Jednak po skorygowaniu, że nowy sezon dzieje się piętnaście lat od pierwszej emisji Wyspy Totalnej Porażki dwa tysiące siedem, można wywnioskować, ile czasu minęło właśnie od wariackiego wyścigu. Pierwszy sezon i Wariacki Wyścig dzieli trzy lata. Na przestrzeni trzech lat rozgrywają się wszystkie stare serie Totalnej Porażki, łącznie ze wspomnianym spin-offem. Co można wywnioskować po tym, że według Christian Thompson, Owen, Noah oraz Jeff mają w spin-offie po dziewiętnaście lat, kiedy na wyspie mieli szesnaście. Więc prosta matematyka to daje nam, że nowy sezon dzieje się dwanaście lat po programie Dona i tu znowu grupa nastolatków ma szansę wygrać milion dolarów. Przy okazji biorąc udział w chorych wyzwaniach Chrisa.
I uważam to za godną kontynuację. Pojawia się tu nowa, ciekawa obsada. Też mamy tu dużo takich mocniejszych scen, typowych dla Totalnej Porażki, za które chyba wielu z nas ją polubiło, plus widać poprawę w samej animacji. Podoba mi się, że na przykład miejsca wyzwań są pokazywane od różnych ciekawych perspektyw, czego też przykładem mogą być ceremonie eliminacji, które dostały ciekawą scenę otwierającą. Nie miałem dużych oczekiwań wobec nowej Totalnej Porażki. Po prostu nieraz wolę obniżyć swoje oczekiwania wobec jakiegoś filmu czy serialu, na jaki czekam, by potem się na tym bardzo nie przejechać i z drugiej strony mieć większe pozytywne zaskoczenie, które w tym przypadku miałem. Więc czy warto obejrzeć nowy sezon? Był warty czas wyczekiwania? Moim zdaniem tak. Nawet dałbym go bardzo wysoko w moim rankingu wszystkich serii Totalnej Porażki, którego w sumie nigdy wam jeszcze nie przedstawiałem i zrobię to po raz pierwszy, więc aktualnie po moim pierwszym obejrzeniu nowego sezonu prezentuje się on u mnie tak. Na dziewiątym miejscu są Przedszkolaki, potem Zemsta Wyspy, Wariacki Wyścig, Wyspa Pahkitew, Plan Totalnej Porażki, Plejada Gwiazd i na trzecim miejscu jest Wyspa Totalnej Porażki dwa tysiące dwudziesty trzeci, po której znajduje się oryginalna Wyspa i na pierwszym miejscu Totalna Porażka w trasie. Czyli u mnie nowy sezon może nie jest najlepszym, ale znajduje się dość wysoko. Jednak minus, jaki możecie napotkać podczas oglądania nowej Wyspy Totalnej Porażki, o ile wcześniej oglądaliście Totalną Porażkę po angielsku, bo aktualnie polskiego dubbingu jeszcze nie ma, jest to, że zostały zmienione głosy Chrisowi oraz Szefowi, o czym robiłem już osobny film. McLeanowi zamiast Kryszczyn Potenza głosu użyczył Terry Mygryn i przez to Chris przez jakiś czas mocno mi jechał Donem z Wariackiego Wyścigu, który ma tego samego aktora głosowego. Jednak przyszło się do niego przyzwyczaić i teraz brzmi dla mnie ok, chociaż dalej trochę dla mnie jest tu coś nie tak i brakuje ikonicznego Potenzy. Łatwiej było mi przywyknąć do nowego głosu szefa, gdzie zagrał go Deven Mack zamiast Clee Bennett. Z pewnością wpływ na to miał fakt, że ten pierwszy aktor użyczył mu głosu również w Total Dramie Ramie, którą zdarzyło mi się kilka razy obejrzeć na potrzeby moich filmów i w sumie już jestem do niego przyzwyczajony, mimo że uważam poprzedni głos za bardziej pasujący do charakteru Hatcheta z normalnej Totalnej Porażki. Inną rzeczą, która uległa zmianie, jest intro. Pozwolę sobie je omówić, bo nie uważam go za żaden spoiler oraz pewnie i tak duża część osób, które nie widziały jeszcze nowego sezonu, to czołówkę mają już obczajoną, bo bez problemu można ją znaleźć na YouTube.
Hey, what's up? I'm here to slay. Don't know why the rest even bother to stay. I know the game and I brought the skill. Crushing players' dreams, yeah, you know the drill.
I mówiąc o zmianie w intrze, chodzi mi tu bardziej o warstwę dźwiękową niż wizualną. Nie jest to dłuższa wersja piosenki I Wanna Be Famous, na polski Ja chciałbym być sławny, jaka towarzyszyła nam w sezonach jeden cztery. Czasowo wychodzi ona tak samo jak ta z Plejady Gwiazd i Wyspy Pahkitew, jednak jest to coś nowego. Mamy nową piosenkę zrobioną oczywiście pod styl oryginalnej czołówki, ale z nieco innym podkładem muzycznym. Moim zdaniem wyszła ona naprawdę fajnie, może nie każdy się zgodzi, może jestem w mniejszości, ale uważam to za ciekawe odświeżenie intra na potrzeby nowego sezonu, który jest wznowieniem serii po latach i symbolizuje to dla mnie taki nowy, dobry start. Ciekawe, że pojawiają się tu słowa jestem tu, by zabijać, we mnie one jakiegoś wielkiego szoku nie wzbudzają, też rozumiem, że to jest w głównej mierze metafora, ale rozumiem, że w różnych kręgach mogą one tworzyć kontrowersje. Ciekawi mnie, jak one zostaną przetłumaczone w polskim dubbingu. Ktoś może powiedzieć, że szkoda, że nie dali dłuższego intra z pełną oryginalną piosenką, ale dla mnie to było spodziewane, bo wiecie czemu taka Plejada Gwiazd i Wyspa Pahkitew mają skrócone intro? Tu ciekawostka przez Cartoon Network, które narzuciło Fresh T V, że opening ma zostać skrócony i jak widać taka zasada tyczy się również nowego sezonu oraz nie trzeba daleko szukać, by wywnioskować, że takie restrykcje wobec czołówek nie tyczą się jedynie Totalnej Porażki. Zauważcie, że ogólnie kreskówki, jakie leciały na sieci kreskówek przez ostatnie najbliższe lata, nie mają jakichś specjalnych długich openingów. No i moim zdaniem Fresh T V fajnie zagospodarowało ten ograniczony czas na czołówkę, nie poszli na łatwiznę, bo mogli dać podobnie jak w obu częściach piątego sezonu jedynie refren, a tego nie zrobili i wymyślili coś nowego w stylu oryginalnej, pełnej piosenki. W tym momencie przechodzę do tej wspomnianej we wstępie drugiej części filmu, gdzie już mogą pojawiać się spoilery, więc od tego momentu oglądasz wyłącznie na własną odpowiedzialność. Chciałbym na początek zacząć od postaci, bo w końcu w nowym sezonie mamy do czynienia z kompletnie nową obsadą, która bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Nawet jak miałem obawy do zapowiadanego motywu L G B T w nowym sezonie, bo uważam, że przynajmniej czasami jest on wpychany do różnych produkcji na zasadzie, bo taka jest moda, a nie z powodu, ponieważ twórcy mają fajny pomysł na taki wątek, to aktualnie mogę stwierdzić, że Bowie, który na sam widok widać, że jest homoseksualistą, wypadł naprawdę fajnie.
I według mnie jest jedną z lepszych postaci nowego sezonu, a nawet powiedziałbym, że najlepszą, z której dodatkowo wyszedł taki niespodziewany dla mnie złol, który sobie kombinował na różne sposoby, w sumie sam się określił w jednym z odcinków jako drań. Na pewno jego najlepszą akcją będzie wykradnięcie tego notatnika Mili, by zniszczyć jej przyjaźń z Priją, gdy został sam z tymi dziewczynami w finałowej trójce. To na pewno było zagranie, którego nie powstydziłby się na przykład uwielbiany przeze mnie Alejandro. Raczej będę fanem drugiej wersji zakończenia sezonu, gdzie to on wygrywa sezon, a nie Priya, bo przypominam, że wszystkie serie Totalnej Porażki posiadają zawsze dwa zakończenia. W przypadku nowego sezonu jeszcze nie spotkałem się z drugim zakończeniem i widziałem jedynie te z Priją, ale raczej na pewno te z Bowiem zostało zrobione, tym bardziej kiedy końcowa scena finału jest wręcz stworzona pod to. A jak już mowa o gejach, to warto wspomnieć o partnerze Bowiego, czyli Rushu, którego nie darzę taką samą sympatią, ale była to spoko postać, podobnie jak jego kolega Wayne, który akurat chyba nie miał jakiejś innej orientacji. Innymi postaciami, które należą do tych moich ulubionych, to M K. Ciekawy był motyw tego, jak zabierała innym różne rzeczy, w tym z pewnością najbardziej rzucający się w oczy jeden z telefonów Julie, który wykorzystała do opublicznienia na nią kilka brudów na jej social mediach, przez co odeszło jej trochę obserwujących, ale ostatecznie liczyłem, że M K pójdzie trochę dalej w swoich czynach, ale liczę, że postać zostanie rozwinięta w kolejnym sezonie, w którym wiadomo, że pojawi się ta sama obsada. A jak jesteśmy przy Julie, to warto również powiedzieć o niej kilka słów. Na początku wyglądała ona na postać, która będzie przypominać taką Dakotę, czyli w tym przypadku będzie to influencerka, która będzie siedzieć głównie w telefonie, ogólnie będzie myślami wszędzie indziej, tylko nie przy wyzwaniach i na początku spełniała taką funkcję. Ale z czasem przeszła metamorfozę, gdy M K opublikowała na nią kilka brudów pokazujące jej hipokryzję w różnych tematach, przez co przestała kogokolwiek udawać publicznie i pokazała prawdziwą siebie. I stała się taką niespodziewaną antagonistką, która nawet potrafiła przygadać Raptorowi. Czyli tu jest podobna historia co u Bowiego, który też dla mnie był niespodziewanym złolem. Inną postacią, o której warto powiedzieć, jest Z. Głównie przykuł moją uwagę ze względu, że jest zapowiadanym amputantem w nowym sezonie Totalnej Porażki. W końcu przed premierą zrobiłem dwie ostatecznie niesprawdzone teorie, w których próbowałem ustalić, jaka postać może nie posiadać jakiejś kończyny i nawet wtedy było logiczne, że jaka to ostatecznie by nie była, to może przykuć uwagę ze względu na to, że zawodnik z takim typem niepełnosprawności jest czymś nowym w Totalnej Porażce. Został ten motyw jego braku nogi wykorzystany kilka razy w kreskówce, ale Z jako postać polubiłem ze względu na to, że zrobili z niego takiego trochę odklejonego od rzeczywistości człowieka, co momentami było humorystyczne, gdy na przykład w zadaniu z jedzeniem obrzydliwych dań potrafił zjeść wszystko bez problemu, a pokonało go najzwyklejsze mleko, kiedy dowiedział się, że ono pochodzi z wymion krowy. I chyba wypada powiedzieć kilka słów o Scary Girl, inaczej Lauren, bo przed premierą zrobiłem niejeden film, gdzie była główną lub poboczną bohaterką. Chyba była przeze mnie najbardziej rozchwytywana i czy spełniała oczekiwania? Nie wszystko, co wnioskowałem na jej temat, się sprawdziło, na przykład, że będzie antagonistką, ale samo to, że będzie mroczniejszą wersją Izzy, która będzie ekscytować się wszystkim, co związane na przykład ze śmiercią, to w sumie tak tego się spodziewałem. Na początku trochę przeszkadzał mi jej głos, ale po czasie uznałem, że do niej pasuje. Wiecie, to było na zasadzie jak próbujecie nowego jedzenia, do którego początkowo nie jesteście przekonani, ale z każdym kęsem staje się smaczniejsze. Zawiodłem się u Scary Girl jedynie pod tym względem, że odpadła stosunkowo szybko. Mam nadzieję, że jak niektórzy inni uczestnicy pokażę więcej następnym razem, ale chyba taki jest los postaci jak Izzy, że zostają wyeliminowane dosyć wcześnie. Ale i tak szkoda, że wyleciała szybko i też w trochę głupi sposób, bo zamiast oddać czaszkę Chrisowi, to postanowiła ją upiększyć, plus chciała zamordować członka drużyny wiertłem, co od razu wyglądało, że przez to odpadnie, ale to drugie jednak należy do jej ciekawych, fajnych akcji, gdzie inne to na przykład dokopanie niedźwiedziowi, próba zamordowania Priyi łyżką i dalej siedzi mi w głowie ta piosenka.
If you're gonna hide a body, clap your hands. If you're gonna hide a body, clap your hands.
Nie będę tu oceniał każdej możliwej postaci, jakie pojawiły się w tym sezonie. Do tej pory wymieniłem takie według mnie najciekawsze i które mogę powiedzieć, że najbardziej polubiłem. Tacy bohaterowie, których pewnie jeszcze zapamiętam, ale już aż tak bardzo nie lubię, przynajmniej uważam ich za spoko, to Reaper, który pełni tu rolę takiego mniej przyjaznego Owena, bo ma problemy żołądkowe i lubi sobie popierdzieć. Priya, której rodzice są fanami Totalnej Porażki i przygotowywali ją do udziału w niej, też zaszła aż do finału, gdzie wygrała wersję odcinka, który oglądałem i odkąd usłyszałem o tym, że trenowała do tego programu, to spodziewałem się, że zajdzie do finału i wygra zależnie od zakończenia. Jak mowa o Priyi, to oczywiście jest też Millie, ze względu, że przyjaźniła się z Priyą i ze względu na ten notatnik.
W nowym sezonie mało jest postaci, o których powiedziałbym, że ich nie lubię, ale jednak ten zaszczyt przypadł Chase'owi i Emmie. Była to para, która przed programem zerwała ze sobą przez głupi żart Chase'a na Emmie, po czym nieświadomie trafili razem do nowego sezonu i co jakiś czas pojawiały się ostre sprzeczki między nimi, aż ostatecznie się znowu zeszli i szczerze nie jestem fanem tego ich powrotu do siebie, a tym bardziej nie lubię postaci Chase'a. No dobra, ze swoją dziewczyną i kilkoma kolegami brał udział w programie, gdzie robili różne niebezpieczne rzeczy, ale jak dla mnie przecięcie komuś hamulców w aucie w ramach żartu, jak to zrobił Chase, to jest mocno gruba przesada i wręcz Chase trochę mnie frustrował, bo jak trzeba mieć nie po kolei w głowie, żeby nawet nie żałować kawału, gdzie twoja dziewczyna mogła nawet zginąć. Też jak rozumiałem frustrację Emmy w stosunku do Chase'a i przez długi czas byłem po jej stronie, to szczerze nie rozumiem, jak ona do niego wróciła, bo on kompletnie nie żałował tego kawału, ja na jej miejscu nigdy więcej nie chciałbym mieć z taką osobą nic wspólnego, niezależnie od tego, jak popłynie rzeka. I też przez to trochę w przypadku Emmy nie jestem w stanie stwierdzić, czy ją lubię, czy nie, mam do niej mieszane uczucia. Jednak już bez problemu powiem, że zbytnio nie przypadł mi do gustu Caleb, ale to głównie z tego powodu, że odpadł w pierwszym odcinku i w sumie poza byciem kopią Justina z pierwszego sezonu to nic nie pokazał. Może odpali się w kolejnym sezonie, ale aktualnie jedyna scena, jaką z nim pamiętam, to ta z intra. Ogólnie gdyby nie czołówka, to nie pamiętałbym, że on w ogóle w tym sezonie wystąpił. I zahaczając o wczesną eliminację Caleba, to śmieszne jest, że można było ją przewidzieć po samych trailerach. Podobnie było z Nichelle, o czym zrobiłem film i ta teoria się sprawdziła, że ta dwójka odpadnie jako pierwsza ze swojej drużyny. Pierw Caleb, potem właśnie Nichelle. I tu wyszedł twórcom taki może niezamierzany, ale dla mnie głupi spoiler w samych zwiastunach. A jak jesteśmy przy eliminacjach, to trochę rozwinę temat ceremonii eliminacji, która została fajnie odświeżona. Podoba mi się motyw, jak przegrana drużyna idzie do miejsca rozdawania pianek, gdzie pojawia się też sztandar danego zespołu. Jedynie metoda eksmisji zawodników jakoś nie pasuje mi do końca, czyli ten dron nie wiem dlaczego, ale jakoś mi nie pasuje. Jednak plus, że Fresh T V wymyśliło coś nowego, bo obawiałem się, że jak nowy sezon to również Wyspa Totalnej Porażki, identycznie jak pierwsza seria, to powtórzy się historia i znowu będziemy mieli łódkę przegranych.
Teraz skręcając do innego tematu, chciałbym omówić kwestię mocnych scen, z jakich słynie Totalna Porażka. Oczywiście nie są one pokroju kreskówek dla dorosłych, jak South Park, Helluva Boss i tak dalej, ale jak na standardy takiego Cartoon Network, gdzie niby lecą programy dla dzieci, to mogą być trochę kontrowersyjne i w nowym sezonie fajnie, że ich nie brakuje, bo w końcu to jest ważna cecha charakteru Totalnej Porażki. W samym intrze padają słowa jestem tu by zabijać, są sceny pierdzenia, wymiotów, chociaż nie wiem czemu te wymiociny są tęczowe, a nie takie jak były w poprzednich seriach, których projekt był moim zdaniem zdecydowanie lepszy, ale dobra, nie przeszkadza mi to jakoś bardzo. A jak jesteśmy przy tęczy, to o dziwo jak dobrze wyłapałem, to mamy czarny humor skierowany w stronę Bowiego, gdzie w finałowym odcinku Chase w wychodku zwierzeń wymawia słowa Bowie, zwycięzcą powinien być mężczyzna. I nie wiem, czy dobrze to odebrałem, nie jest to dosłowne, ale ja zrozumiałem to jako pstryczek w stronę jego orientacji, tego, że jest homoseksualistą.
Bowie, the winner should be a guy.
What?
Też mamy momenty, kiedy Scary Girl gada o różnych rzeczach, jak chowaniu ciał, czy scenę, której kompletnie nie spodziewałem się w Totalnej Porażce, gdzie dosłownie kazuar, taki ptak, odcina niedźwiedziowi połowę ciała. Krwi tu nie ma, zwierzę przeżyło, ale da się skumać, co właśnie tu się wydarzyło. Chociaż ja musiałem tę scenę chyba z kilka razy obejrzeć, by to załapać.
And their feet are each armed with razor-sharp claws they use to slaughter anyone foolish enough to touch their eggs.
Więc jak już wiecie, to ja Wyspę Totalnej Porażki dwa tysiące dwadzieścia trzy oceniam pozytywnie. Jednak są jeszcze dwie rzeczy, które mi nie pasują. Po pierwsze szef. Jak u Chrisa poza głosem widać, że to jest stary dobry gospodarz Totalnej Porażki, to szef trochę zmiękł. Mocno przejmował się losem zawodników, przykładowo miał problem do Chrisa, że celowo zapominał wspominać o jakichś elementach wyzwań, jak rekiny czy niedźwiedź. Trochę dziwnie wygląda, jak w poprzednich sezonach sam potrafił mieć bekę z nieszczęść zawodników, która nieraz była podobna do tej Chrisa. To trochę wygląda tak, jakby chcieli go mocno zmiękczyć dla dzieci, którzy przez ostatnie lata oglądały wyłącznie przedszkolaki, gdzie widzieli go tam jako kogoś bardziej łagodnego. Inną kwestią, która mi nie pasuje, jest obóz Wawanakwa, na którym według ulotki Mipcomu czy pierwszego promującego posta z Facebooka Total Drama odbywa się nowy sezon. Te miejsce oczywiście nie pasuje mi głównie pod względem tego, że znana nam wyspa zatonęła w plejadzie gwiazd, a nie spotkałem się z tego wyjaśnieniem w nowym sezonie, chociaż że coś przeoczyłem, na przykład miałem chwilę dezorientacji. Jak coś, to przynajmniej będzie z czego robić teorię, o ile oczywiście coś wymyślę.
Podsumowując, mimo że nowy sezon ma rzeczy, które mi nie pasują, to oceniam go bardzo dobrze. Jako jedną z lepszych serii Totalnej Porażki w historii, na którą z pewnością warto było czekać dwa lata od zapowiedzi. A jak ty go oceniasz? Napisz w komentarzu oraz zostaw łapkę i suba.
I know the game and I brought the skill. Crushing players' dreams, yeah, you know the drill.